24 lutego w siedzibie Centrum Integracji Międzypokoleniowej Chorzowska Strefa Wolontariatu zainaugurowała swoją tegoroczną działalność.
Będziemy kontynuować pracę, którą zaczęliśmy w ubiegłym roku, czyli pracę w szpitalach z wolontariuszami na oddziałach geriatrycznym, neurologicznym czy ortopedycznym, a także w szpitalu dziecięcym, gdzie raz w tygodniu przynajmniej wolontariusze pojawiają się i spędzają czas. Będziemy też kontynuować akcje z biblioteczkami na terenie szpitala, czyli zapraszamy i prosimy o przekazywanie gier i książek na ten cel. I bardzo dużo nowości, tak? Czyli poszerzanie tej grupy wolontariuszy też o młodzież, żeby to była taka międzypokoleniowa wymiana. Dużo akcji, które się wiążą z różnymi porami roku, tak? Czyli przywitanie wiosny, sadzenie wspólnie roślin przed oddziałami szpitali, żeby pokazać, że jesteśmy razem z pacjentami, żeby oni też się czuli, że ktoś o nich myśli. Będzie też bardzo długi dzień dziecka dla wszystkich dzieciaków. Będziemy robić śmiechoterapię, będziemy się przebierać, będziemy bardzo fajnie spędzać czas, ale też się uczyć, bo przewidzieliśmy też parę spotkań takich merytorycznych dla naszych wolontariuszy. To jest najważniejsza grupa w całej naszej działalności. To jest grupa, do której dążymy do tego, żeby to ona wiodła prym, żeby to ona prowadziła wszystkie te nasze projekty, bo ci ludzie robią to z dobrego serca, angażując siebie i chcą dzielić się tym, co już potrafią.
Siłą napędową strefy są m.in. chorzowscy seniorzy.
Myślę, że zaczniemy znowu tą akademię z powerem i mamy dużo pomysłów i to będzie wykorzystane w tym sezonie.
Chodzę do dzieci na Truchana. No teraz liczymy, że nareszcie się zacznie, bo już cały miesiąc nie było nic. Więcej, bo już i styczeń, i luty, bo my fajna ekipa.
Nasi wolontariusze, którzy już od dwóch niespełna lat pracują aktywnie, udowodnili, że potrafią poruszyć najbardziej zatwardziałe serca do pomocy innym osobom. Jest to też jednocześnie pokazanie aktywnych seniorów, życia w radości, dawaniu od siebie swojego serca, a jednocześnie czerpią z tego radość i satysfakcję.
Chorzowska Strefa Wolontariatu nadal poszukuje ludzi chętnych do pomocy.
Gorąco i serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Chorzowa, niekoniecznie seniorów, również młodzież, ponieważ celem naszego wolontariatu jest również integracja międzypokoleniowa, pokazanie wzorca, który będzie naśladowany również przez następne pokolenia, że dawanie pomocy innym i w dzisiejszych czasach altruizm nie jest tylko stratą czasu, ale także również aktywnie i miło można spędzić w ten sposób czas.
Wszelkich informacji odnośnie działalności Chorzowskiej Strefy Wolontariatu udziela Biuro Polityki Zdrowotnej i Aktywizacji Społecznej w Urzędzie Miasta Chorzów w pokoju 214.